Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa.
Słowo z najbliższej Ewangelii wcale do prostych w rozumieniu nie należy, dlatego że no, ten tekst mówiący o tym, że ten, kto chce zachować życie, straci je, a ten, kto straci je dla Pana Boga, zyska je. To jest taki trochę, no nie chciałabym powiedzieć paradoks, ale trochę tak, trochę gdzieś ma to takie znamiona takiego trochę paradoksu. Jak to odbierać w ogóle? To znaczy, że co, że mamy nie dbać o własne życie?
Nie, nie o to chodzi. Widzi pani redaktor, przepiękne okoliczności przyrody, tak? Rozpoczęły się wakacje. Wszystko fajnie. No i co, teraz możemy sobie zapytać, co, co, po co Pan Bóg nam to dał wszystko, że to jest takie piękne, miłe, sympatyczne, jest ciepło, jest piękna atmosfera, jezioro, <laughs> prawda, palmy. To, to, to po co to? To bez sensu.
Mhm.
Przecież jeżeli mamy nie dbać o swoje życie, to, to wszystko jest nam niepotrzebne. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zobaczyć, co jest największą wartością w moim życiu.
Mhm.
Czy ja rzeczywiście w moim życiu robię wszystko tylko i wyłącznie po to, żeby zachować to życie? Tak? Czyli, czyli bzikuję już na tym punkcie, nie wiem, młodości, zdrowia, przeżycia i tak dalej, i tak dalej. Czy po prostu, to znaczy, czy moje życie jest dla mnie celem, czy jest narzędziem?
Mhm.
Bo ja mogę życie traktować jako cel sam w sobie, a mogę życie traktować jako narzędzie do tego, żeby zdobyć Królestwo Niebieskie, do tego, żeby iść dalej, do tego, żeby, żeby siebie oddać drugiemu człowiekowi.
No dobrze, a co znaczy w takim razie stracić życie? Bo stracić to mi się kojarzy tylko tak naprawdę z jednym słowem, czyli no stracić, oddać, przestać żyć.
Tak, no, człowiek, który oddaje się drugiemu człowiekowi, traci swoje życie, tak? Matka, która, która poświęca się, to znowu no, to jest jak truizm ten przykład, ale on dziś jest taki dla nas najbardziej czytelny. Rodzice, którzy rezygnują ze swoich planów, jakichś tam wielkich karier, czy nie wiadomo jakich, jakich yy, wydarzeń, bo chcą się poświęcić dla swoich dzieci.
Ale to ma sens w tym momencie? Tak, tak pytam, dlatego że to jest taki cykl. Rodzice, którzy rezygnują ze swoich karier, czyli rezygnują ze swojego życia, ze swojego samorozwoju, po to, żeby poświęcić się dzieciom, po to, żeby te dzieci...
W pewnym sensie rezygnują, bo to nigdy nie jest w pełni, prawda?
Mhm, po to później, żeby właśnie te dzieci wychować, te dzieci się, można powiedzieć, dorosną, pójdą na studia, zapoznają się właśnie z kimś i co? I znowu zaczynamy tą samą taki...
Tak, ale, ale pani redaktor, co jest największym sukcesem i największym szczęściem rodziców? Kiedy ich dzieci są szczęśliwe?
A nie można tego połączyć jedno z drugim?
Nie?
Zawsze trzeba rezygnować?
Można, ale o, o co chodzi? To można po, połączyć, mhm. Jak najbardziej i powinno być połączone, bo jeżeli ja patrzę na macierzyństwo jak na najgorsze wydarzenie <laughs> mojego życia, które zamyka mi wszystko i nie pozwala mi się rozwijać i to jest w ogóle, nie wiem, to jest kara boska, że ja mam dzieci i nie mogę nic zrobić.
Ale wiele kobiet tak myśli.
Tak, tak myśli. Tak samo mogę myśleć o wielu rzeczach. Mogę być w, mogę siedzieć w pracy i twierdzić, że to jest najgorsza praca na świecie i, i nie robić nic, żeby ona się zmieniła i nie robić nic, żeby, żeby to moje myślenie się zmieniło. Taki być wiecznym malkontentem i dostrzegać tylko i wyłącznie to, że nawet na przepięknym, błękitnym niebie jednak jest jedna chmura. Nie? Nie mogę, nie będę widział tego, że jest przepiękne, błękitne niebo, że jest ciepło, że jest słońce, tylko będę widział, nie, tam jest chmura. Nie? I, i, i o, o to chodzi. Jeżeli skupię się na tej jednej chmurze, to będę miał zawsze zły obraz całości. I myślę, że o to tutaj chodzi Panu Jezusowi. Kto zachowa swoje życie, kto będzie chciał tylko i wyłącznie skupić się na sobie, kto będzie chciał tylko i wyłącznie myśleć o swoim życiu, ten nie straci, bo się zakręci w tym, w tym poszukiwaniu, w tej, w tej walce, w tym, w tym zdobywaniu kolejnych pieniędzy, kolejnych awansów, kolejnych nie wiadomo jakich sukcesów, które tak naprawdę po co mi, jeżeli nie mam ich z kim podzielić? Nie? Miłość yy, chce się dzielić. Miłość to jest taka rzeczywistość, która się mnoży wtedy, kiedy się dzieli. Nie? Jeżeli ja chcę dzielić tą swoją miłość, no to muszę mieć ją z kim podzielić. I to bardzo pięknie widać, co rusz dochodzą do nas y, jakieś głosy o, o wielkich tego świata, którzy mając potężne pieniądze, wille, baseny, dorabiając się niezwykłych rzeczy, nagle nie widzą sensu swojego życia i odbierają sobie życie.
Bo przez długi czas chcieli tylko i wyłącznie zachować swoje życie. Bali się stracić je na rzecz drugiego człowieka.
A skąd w człowieku taki strach właśnie, żeby, no tak jak tutaj ujął ojciec to w słowa, powtórzę, stracić swoje życie na rzecz drugiego człowieka?
Skąd strach przed tym oddawaniem? To jest, wydaje mi się, że znowu wydaje mi się, że to jest pokłosie grzechu. Grzech, pierwszy fundamentalny grzech to jest pycha. Nieposłuszeństwo Bogu, zwrócenie uwagi na samego siebie. To ja, nie dla mnie. Ten egoizm doprowadza do sytuacji, w której y, ja zapominam o tym, że jest ktoś obok mnie. Ten drugi staje się dla mnie y, wrogiem. Adam i Ewa w raju po pierwszym grzechu zauważają, że są nadzy. Względem siebie odczuwają wstyd. Wstyd to nie jest nic innego jak mechanizm obronny. Ja bronię się przed tym, żeby drugi człowiek mnie nie wykorzystał. To jest wstyd. I to się dokonuje w nas. To jest naturalny mechanizm, który jest w nas wytworzony. W momencie, kiedy, kiedy Adam z Ewą nie mieli grzechu, nie odczuwali względem siebie wstydu, bo oni się kochali. Nie patrzyli na siebie jak na potencjalne zagrożenie, tylko dla względem siebie byli obiektami miłości. I teraz to jest ta różnica. Yy, zachować swoje życie, paradoksalnie wtedy, kiedy się je traci, to jest pójść za drogą Ewangelii, która mnie namawia do tego, żeby, żeby właśnie to życie tracić. Ktoś, kto pomaga drugiemu człowiekowi, musi zrezygnować, nie wiem, ze swoich planów, ze swojego czasu, no na rzecz drugiego. Nie? Ale to jego życie będzie zachowane. Nawet w tak prozaicznym, nawet w tak prozaicznym kontekście, jakim jest chociażby pamięć ludzka. Mamy przypadki ludzi, którzy w pomocy charytatywnej, w którzy w, w, w poświęcaniu siebie dla innych zapominali o sobie, nie mieli życia prywatnego, nie mieli życia takiego właśnie, jakbyśmy sobie wyobrażali, takiego książkowego, tak, rodzina, dzieci, coś tam i tak dalej, nie? Ale do tej pory ludzie o nich pamiętają. Nie wiem, takie nazwiska, nie wiem, Korczak, Irena Sendlerowa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oddawali siebie na rzecz drugiego człowieka. I trwają. Tak? Tutaj na ziemi pamięć o nich trwa, ale wierzymy, że też Bóg ich życie zachował.
To zatem co powinniśmy zrobić? Rezygnować, czy jednak, no właśnie co? Rezygnować z siebie, z swoich planów?
Nie na siłę, ale w miłości. Cała Ewangelia sprowadza się do jednego zdania z listu świętego Jana Apostoła. Bóg jest miłością. Jezus nie robi niczego przeciw miłości i niczego wbrew miłości. Wszystko, całe działanie Jezusa jest yy, sprowadzone do tego słowa. Miłość. Tak samo jak z jałmużną, tak samo jak z, z, z pomocą drugiemu człowiekowi. Ja mogę pomagać dla samego, dla samego pomagania. Mogę pomagać drugiemu człowiekowi po to, bo chcę być zauważony. Chcę być dostrzeżony. Chcę, żeby inni mnie widzieli i podziwiali. To nie ma sensu.
A nie uważa ojciec, że słowo miłość zostało już tyle razy użyte, że ludzie nie wiedzą tak naprawdę, czym jest prawdziwa miłość?
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Dlatego mamy Ewangelię.
To czym jest prawdziwa miłość?
Dlatego mamy Ewangelię, dlatego mamy Jezusa, który nam pokazuje, co to znaczy prawdziwa miłość. Tracić siebie dla drugiego. Tego, którego się kocha. A Jezus nam pokazuje, że, te, że tym, który się kocha, powinien być każdy człowiek.
Tracić się w jakimś sensie, bo przecież chyba musi być też jakaś granica, żeby nie niszczyć siebie jako stworzenia Bożego, żeby nie pójść w tą drugą stronę, że ja teraz będę się spalał, będę jakby dopuszczał do takiej samodestrukcji?
Jezus do tego doprowadził.
Do samodestrukcji.
Znaczy do samodestrukcji, no nie do samodestrukcji. Oddał za nas swoje życie. Tak? To jest ten skrajny przejaw miłości. Mamy ludzi, ludzi, którymi się zachwycamy. Matka Teresa z Kalkuty, yy, nie wiem, no tych, tych przykładów możemy mnożyć.
Znaczy, mi nie chodzi o to, że ktoś się poświęca drugiemu człowiekowi, tylko chodzi mi o to, żebyśmy postawili granicę. Czy w ogóle można postawić w tym poświęceniu dla drugiego człowieka granicę, żeby nie narażać siebie, czy jakby nie ma tutaj granic?
Jeżeli ktoś oddaje nerkę człowiekowi potrzebującemu, yy, kawałek wątroby, nie wiem, skórę do przeszczepu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, przekracza pewną granicę.
Mhm. Ale jeszcze zachowuje życie, jeszcze to życie pielęgnuje i jeszcze dba o swoje ciało i o, o życie.
Tak.
A są też ludzie, którzy, no właśnie, yy, mienią się. Nie chciałabym tutaj używać takich skrajnych na przykład przypadków, jak niektórzy, to już chyba osoby raczej chore też psychicznie, mówią, że ja tu będę zbawiał świat, tak?
No, oczywiście.
Cierpiał, takim drugim Mesjaszem próbuje się zrobić, więc próbuję, te, mhm, próbuję tutaj jakby ustalić, czy faktycznie to, yy, to poświęcanie się, oddawanie drugiemu człowiekowi musi mieć taką granicę, że, że dalej też jest jeszcze świątynia Boga, czyli ja.
Znaczy, samo cierpienie, no, moja mi- miłość względem mnie, znaczy miłość względem Pana Boga będzie zawsze się wyrażała, tak dwa przykazania miłości, będziesz miłował Pana Boga swego, ale bliźniego swego będziesz miłował jak siebie samego.
Nie? To jest, to jest też ten punkt, kiedy ja nie mogę przekroczyć tej granicy wbrew miłości do samego siebie. Ta miłość do samego siebie też może być różnie rozumiana. No, matka, która, która wychowuje swoje dzieci, ale żyje w skrajnej nędzy, będzie sobie odbierała od ust, żeby dawać dzieciom, ale z drugiej strony też musi mieć świadomość tego, że sama musi jeść, bo jeżeli sama umrze z głodu, to dzieci nikt nie wyżywi. Nie? Więc, więc no to, to znowu mamy jakieś takie przypadki skrajne i absurdalne, czy może nie absurdalne, ale skrajne. Natomiast wiadomo, że chodzenie po skrajnościach jest zawsze niebezpieczne, bo zawsze będziemy szukali czegoś takiego, co, co, co jest nierealne. Nas interesuje to, co jest tu i teraz. Nas interesuje to, co nas dotyczy na co dzień i w takim naszym codziennym życiu. I tutaj jest gdzieś to takie tracenie siebie, tutaj jest gdzieś to takie rezygnowanie z siebie w takich prostych rzeczach. Nie? Ta miłość względem drugiego. No, <laughs> takie prozaiczne rzeczy, tak? Ustąpić miejsca, uśmiechnąć się do kogoś w urzędzie, w sklepie, nie zważając na to, że mam gorszy dzień, czy mam jakimś, rzeczywiście jakieś, jakąś trudną sytuację, wychodzę do tego człowieka, który do mnie przychodzi, no z miłością, tak? Z taktem, z, z, z jakimś takim podejściem ludzkim, no bo, no bo on nie jest winny temu, że ja mam zły dzień. Nie? Przychodzi, przychodzę do, przychodzę do, do urzędu, chcę załatwić jakąś tam sprawę, nie? A zostaję atakowany dlatego, bo ktoś tam ma zły dzień. Ale tak samo do mnie. Ktoś przychodzi, oczekuje ode mnie pomocy, a ja teraz na niego fuknę i powiem, że nie, bo nie mam czasu, bo nie mam, bo nie mam chęci, bo się źle czuję, bo, bo, bo mam jakiś gorszy dzień. Nie, no to jest to tracenie siebie. To jest to, to, to życie w takim właśnie dystansie, zdrowym dystansie. Tak? Kto, kto zachowa swoje życie, ten je, ten je straci. Jak to, bo ja będę chciał za wszelką cenę zrealizować tylko i wyłącznie to, co dla mnie jest dobre, to, co dla mnie jest wygodne. Nie? No to stracę to życie. Ono prędzej czy później zginie. Natomiast jeżeli ja będę potrafił z tego swojego życia rezygnować na rzecz drugiego człowieka, no to to życie zachowam. Raz w tej perspektywie niebieskiej, ale z drugiej strony też w tej perspektywie ziemskiej, chociażby dlatego, że, że pozostanę w pamięci ludzkiej. Tak, ta pamięć gdzieś będzie, będzie o mnie trwała. To był dobry człowiek, to była ekspedientka, która zawsze jak, jak przychodziłem, to się uśmiechała. Tak, to była pani w, w urzędzie, w okienku, nie wiem, na poczcie czy, czy, czy w jakimś tam innym urzędzie, która nie tylko dawała mi formularz i powiedziała, tu proszę wypełnić, tylko mi też tłumaczyła, co trzeba zrobić, jak to trzeba zrobić. I to jest nauczyciel, który, który pomimo tego, że, że gdzieś tam klasa była krnąbrna, to był w stanie jednak z miłością do nich wyjść i im siebie ofiarować. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możemy mnożyć, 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 mnożyć tych, tych przykładów. To jest takie tracenie swojego życia na co dzień. Nie? Kiedy mnie nie interesuje tylko i wyłącznie to, żebym ja miał dobrze, ja miał fajnie, ale też to, że, że jednak jest drugi człowiek. To jest miłość w najczystszej postaci.